Szuflada. Masz taką szufladę tajemną, którą czasami otwierasz. Wyciągasz z niej skarby zebrane i w pamięć je ubierasz. Dzieciństwo zapodziane jak stara zabawka, jak niepotrzebne szkiełko, pierścionek, co zgubił oczko i małe zielone pudełko. Na dnie szuflady leży pamiętnik w maki czerwone, z zapachem książek i szkoły, wierszyki w nim umieszczone. Wszystkie chwile szczęśliwe zaklęte w różne przedmioty, trzymane na późne życie, na wspomnień małe powroty. Na pewno jest taka szuflada w sercu każdego z nas, byś niewidzialnym kluczem uwolnił zamknięty czas.